Let's dance style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the sky. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young, let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. Music's for the sad.
100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Pa! Kubusiu, kochamy cię.
Kochamy!
Brawo! No, ślicznie. Syneczku, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Bądź grzeczny jak do tej pory. Pa! Kubusiu.
To dla ciebie się tak pomalowałyśmy.
No.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Kubuś! Mua.
No.
Powiedz, kiedy już. A, już. Kuba, miało być wesoło, miało być śmiesznie. Ale z czego tu się śmiać, jak ty już masz 40 lat? Życzymy ci, żebyś jak najczęściej był w domku z rodziną, żebyś był zawsze zdrowy, szczęśliwy i żebyś był uśmiechnięty. Bo to w życiu jest najważniejsze. Teraz ty.
Nawzajem.
Zdrówko. Kochamy cię bardzo mocno.
To z czego się pije tego mamrota?
<laughs> Jak to z czego? Z gwinta!
A, no to za Kubę!
Zdrówko! Zostawić ci trochę?
Nie.
Cześć Kuba.
Hej.
Wszystkiego najlepszego z okazji
Z okazji Twoich urodzin.
18 razy 2, 36 plus 4. Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Miłości.
Pamiętaj, żebyś był najlepszą wersją syna mojego ojca i takich trzech, jak nas dwóch, to nie ma ani jednego. I pamiętaj Quo Vadis, nie?
Wszystkiego dobrego, Kuba.
Tomaszu najdroższy, życzę Ci wszystkiego najlepszego w okrągłych 40 urodzin.
Z okazji Twoich 40. urodzin życzę Ci spełnienia marzeń i wszystkiego co najlepsze. Kiedy Agata miała swoje urodziny, dostała od nas kurczaki. Dla Ciebie mam inną niespodziankę. Zrób to sam.
Siema, bracki! Z okazji 40. urodzin życzę Ci wszystkiego, co tam sobie zażyczysz. Dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności i spełnienia najskrytszych marzeń. I wiesz, nie? Zdrówko, 40 lat bez alkoholu.
Witam serdecznie wszystkich oglądających, a szczególnie solenizanta, czyli Kubusia z okazji 40. urodzin. Powiem krótko, żeby nie przeciągać. Życzę wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia i tak zwanej pomyślności, żeby cię otaczali zewsząd ludzie życzliwi. No i jak to się mówi w skrócie. Kochaj ludzi, kochaj kwiatki. A najbardziej kochaj z ludzi te rogatki, duże i małe oczywiście. Do zobaczenia wkrótce. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego okazji urodzin!
Wujek Kuba!
Wujek Kuba 24.
40. Braciszku kochany, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Kolejny raz życzymy Ci 100 lat. Pamiętaj, że czas leci nieubłaganie, ale zdrowie, miłość i kasa niech będzie z tobą do końca. Dolej se. Zdrówko.
Zdrówko.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Lat, 100 lat,
Wujek Tomcio, Kubuś!
Kubuś. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje Nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Wujek Kuba!
Kubuś! Tomuś! 40 lat macie w sumie. Trzymajcie się, chłopaki.
To po 20 to wcale nie tak dużo mają.
Chłopaki,
Szczęśliwej dwudziestki!
wasze zdrowie!
O!
Chandra Production, Senggol dong.